Cześć, witajcie na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. Ja nazywam się Magdalena Bartyna i na tym kanale chciałabym się z Wami dzielić moim sercem i moim Bogiem, którego poznaję poprzez Jego Słowo. I słuchajcie, z góry <laughs> uprzedzam, że dzisiaj taka jestem też fizycznie zmęczona, więc pewnie będzie mniej energetycznie. Ale chciałam Wam właśnie powiedzieć o tych, o tych refleksjach na jutro, a jutro mamy no, piękny fragment o uzdrowieniu dziesięciu trędowatych, że Pan Bóg ich uzdra- oni go proszą, on ich uzdrawia, w drodze każe im iść, mówi, żeby szli do kapłanów, się pokazali, oni idą i w tej drodze są oczyszczeni. Jeden wraca podziękować. Jest to Samarytanin. I myśląc o tej refleksji, jakoś tak bardzo pod kątem, co Bóg mówi o sobie, o mnie i do mnie, to w tym momencie może ze względu na, na zmęczenie, na, na jakieś tam trudności w życiu, to jakoś tak bardzo zobaczyłam Pana Jezusa, co On mówi o sobie, że On jest Bogiem, który się troszczy. On jest Bogiem, który pierwszy przychodzi, który pierwszy podchodzi bliżej, bo On szedł właśnie do Jerozolimy i szedł jakoś tak, że szedł Galileą i tak zbliżył się do Samarii. Tak jak ja dobrze pamiętam z mapy, no to to, to, to zbliżenie to musiał trochę nadrobić tej drogi. Ale tak wiecie co, tak sobie pomyślałam o, o tym, że, że właśnie ja jestem, ja jestem w tym miejscu, że on, tych dziesięciu trędowatych to ja. Tak naprawdę wszystkie moje sprawy, dziesięć, czyli moje różne dziedziny życia, moja sfera psychiczna, duchowa, fizyczna, emocjonalna, zawodowa, rodzinna, osobista, pragnienia. Wiecie, wszystko, wszystko, co mnie stanowi. Że on, i to ja mam różne, nie wiem jak wy, ale ja mam, ja już jestem świadoma, że ja mam różne części i takie chwalebne, i bolesne, i <laughs> mniej chwalebne. I część właśnie tej Galilei, takiej, tak się mówi, Galilea Pogan, takiej może prostszej, zwyczajnej, mało takiej mm, Brakuje mi słów. Mało takiej świętej, o. I podchodzi pod granicę też Samarii, a Samaria to już było no całkiem pogańskie. Tak, ludzie, którzy żyli, no, byli w konflikcie z Żydami, uznawani byli za, za poganów już całkiem. I tak sobie wyobraziłam po prostu, że Pan Jezus się troszczy o mnie, że On, On właśnie, wiecie, On przychodzi, idzie do Jerozolimy, oddaje życie, wie, co ma tam zrobić, wie, co go czeka. I jeszcze idąc tam, właśnie przychodzi przez Galileę i zahacza, zbliża się do granicy z Samarią. Jakoś tak bardzo to starałam się wejść w to, że właśnie zbliża się do mnie, do tych części, które są trudne, których ja nie przyjmuję, które są, gdzieś się zmagam, mm, które są słabością, które właśnie nie są jeszcze uzdrowione, oczyszczone, nie są jeszcze dotknięte Bożą miłością. Tak jak właśnie czy Samaria, ci trędowaci, oni, sobie pomyślałam, że oni nawet nie powiedzieli do Niego Panie, tylko mówili Jezu, Mistrzu, ulituj się nad nami. <clears throat> Nawet nie byli w takiej relacji, nawet, nawet prawda, mistrz, to uznali go za, za jakiegoś wybitnego człowieka, tak mi się wydaje, nawet nie, nie mówili Panie, nie mówili synu Dawida, tylko nawet mistrzu. I co robi Jezus? Uzdrawia ich. Jest kochany. Mm. I, i to mi mówi o Bogu, że On, On podszedł pierwszy do nich. Oni, oni tylko wyszli gdzieś tam, przyszli, czy no nie wiem, jaką drogę zrobili, ale wydaje mi się, że Jezus jakby wyprzedził ich w tej trosce, w tej chęci spotkania. I zobaczyłam, poczułam Jego tęsknotę, że to jest Bóg, który przychodzi pierwszy i który tęskni za tym kontaktem, który daje obficie, który, który jakby uzdrowił ich z taką wiarą, którą mieli w tamtym momencie, który się zgodził na to, żeby, żeby poznali Go jako mistrza. Jakoś tak mnie to bardzo dotknęło, że On wchodzi pierwszy, On się godzi na moje, Na moją niewiedzę, na moją słabość, na to, że właśnie podchodzę do Niego tylko z daleka, ale że, że bierze to, że gdzieś wołam, że gdzieś się do Niego zwracam. I naprawdę zobaczyłam, że to jest Bóg, który chce mnie oczyścić. Chce, chce też relacji ze mną. Tęskni, tęskni za relację ze mną, żebym Go poznała właśnie też jako Boga, jako przyjaciela, bo później ten jeden trędowaty Samarytanin wraca, wyznaje wiarę w Niego, kłania się, wielbi Boga. No to, to, to o Bogu, że On, On przychodzi pierwszy i działa z tym, co mam, jaka jestem w danym momencie, co mogę. Działa swoje, oczyszcza, uzdrawia, nawet jeśli, nie wiem, nie widzę tego i, i pragnie relacji, pragnie jeszcze większej bliskości, bo ten właśnie Samarytanin trędowaty najpierw krzyczał z daleka, później podszedł blisko. I co Bóg mówi o mnie? No to to, to że jestem, jestem <laughs> obiektem Jego zainteresowań, jestem ważna dla Niego, że jestem osobą, za którą On tęskni, którą chce, żeby była bliżej Niego, którą chce oczyszczać, uzdrawiać i dla której jest gotowy się trudzić, nadrobić swojej drogi, narazić się na, na różne niedogodności. No ale też mi mówi, że no potrzebuję tego oczyszczenia, że mam ten trąd, trąd słabości, trąd grzeszności, trąd też jakby skutków grzechów innych względem mnie, właśnie takiej słabości, niemocy. I On chętnie mnie oczyści. I co Bóg mówi do mnie, to, to chyba, to chyba najbardziej u mnie wybrzmiało to, żebym się nie bała przychodzić do Niego z każdą moją częścią. Nie bała się Go wpuszczać w moje granice, granice mojej Samarii, mojej Galilei, mojego trądu, też granice mojej miejsc, które bym nazwała Jerozolimą, że On podchodzi i właśnie tak jak, tak jak dżentelmen najlepszy um, najdelikatniejszy, najbardziej taki asertywny, <laughs> najbardziej asertywna osoba na, na świecie, że nie, nie wejdzie z butami. Tylko właśnie czeka też, podchodzi i, i czeka na moje, na mój kroczek, na moją zgodę. Taka zachęta, głównie dla mnie zachęta może w tym czasie, takim trudnym dla mnie, żebym nie bała się przyjść do niego też z tymi moimi różnymi częściami trędowatymi, moimi niemocami. Hmm. Tak. Słuchajcie, to na tyle. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wy macie się dobrze. Nawet bardzo dobrze. Powierzam Was w modlitwie Panu Bogu i spotykajmy się z Nim. I słuchajcie, przytulasy i do usłyszenia.